Panu to gorąco widzę.
Tak, a ja w ogóle mam z panem zdjęcie, no stamtąd jak pan miał piwo.
A my już mamy zdjęcie, widzę, z dwudziestego roku.
Tak jest, no.
Rozumiem, że pani się już zdecydowała, czy
Ale w ogóle...
I pan wtedy był na piwie?
pani waha sobie?
Nie, ja wtedy byłem niepełnoletni jeszcze, a jak niepełnoletni to nie można, no.
A to właśnie mi się wydawało. Myślę, że tak. Z panem Grzegorzem Płaczkiem.
Również, jeśli można prosić. Pewnie.
No wreszcie kobiety.
To jest nasz najbardziej kulturalny poseł.
Tak, no to proszę. Okej.
Tylko żeby mojej żonie tego nie pokazywać, bo mnie nie wpuści do domu.
Okej, mam.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia. Dzień dobry.
Witamy. Dzień dobry. Jest pan naszym kandydatem.
Miło mi to słyszeć.
Nie jesteśmy w tym gołosłowni. Widzi pan, no kto tutaj?
O, w jakim towarzystwie tu jestem?
No, w samym najlepszym, proszę pana, ta kronika rozpoczyna się od odwiedzin prezydenta Polski w tych latach wcześniejszych.
Nie uwierzę nam, że tego nie zaplanowaliśmy.
Mamy nadzieję, że właśnie
To znaczy nie płacę za to, że jestem posłem na Sejm.
Czyli co mam wpisać?
prosimy. Tak. Tak.
Ale co się wpisuje w takich sytuacjach?
Na pamiątkę odwiedzin.
Rzeczy.
Czyli moment, co tu ludzie wpisują?
Przy okazji przechadzamy się po
O, Władysław Kosiniak-Kamysz też.
Na przykład.
tą scenę. Nasza kont wyznałem.
Ambasador Stanów Zjednoczonych.
O.
Krzysztof Bosak jest nawet.
czterysta tysięcy złotych średnio że ona kosztowała.
Wszyscy są dobrzy.
No.
Tysięcy złotych.
Jest. Bardzo panu dziękuję.
Tu, no.
To dzień dobry. Jasne. A czy wy nie jesteście w szkole?
Yy, Ferie.
A, ferie macie.
Ja tylko zdjęcie z panem chciałam.
Ja, przepraszam bardzo.
Mogę? Mogę? Mogę?
Jasne, jasne.
Mogę? No.
A czemu wam wyłącznie jest tak gorąco? Już któraś...
No bo my z pracy wyszłyśmy, przez okno widziałyśmy.
Aha!
Tutaj w kawiarni.
Bardzo panią dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękujemy.